Siemanko, z tej strony Graba. Witam Was w drugim odcinku z Japonii. Przypominam o subskrybowaniu tego kanału i zostawianiu czegoś po sobie. A za mną najwyższy szczyt Japonii, czyli góra Fuji. Jesteśmy już przy miejscu naszej zbiórki i zrobiliśmy sobie małe zakupy. Gabrysia pokaże taką bułeczkę z, nie wiem, to jest takie jak tonkatsu trochę wygląda.
Kapusta i jakiś sos jasny.
Taki e, japoński hamburger.
I do tego jedna bułka a la ptyś i jedna bułka, nie mam pojęcia z czym. Ale była tak obsypana cynamonem, że po prostu ciągnął się taki zapach, że nie mogłam się powstrzymać.
No, więc e, przetestujemy to i jesteśmy w takim ładnym miejscu.
Cute amusement park. You have the biggest roller coaster, as you can see, roller coaster, and then they also have the scariest haunted house. And I heard someone literally died inside before the haunted house. It was like a hospital, you know, very shady.
Na razie chodzimy sobie po takich tradycyjnych domkach i jest mega ładna pogoda. Piękny widok na górę Fuji. To jest taka właśnie wioska. Zobaczcie, jest pełno takich tradycyjnych domków. Dostaliśmy mapę i można tutaj sobie oglądać na przykład, jak pan plecie kosze. Zobaczcie. Dowiedzieliśmy się też, że na starych banknotach, jenach, tysiaczkach widnieje właśnie góra Fuji i przepraszam, jezioro się nazywa Kawaguchi.
Sakura i jezioro. Kawa. Kawa Gucci. A to? Jak się nie mylę, albo to jest lawenda, albo rozmaryn, ale podejrzewam, że lawenda.
To miejsce zdecydowanie robi mega wrażenie. Zobaczcie. Przepiękne kolory. Nie mam pojęcia, jak to wygląda w kamerze, bo bardzo świeci słońce, ale mam nadzieję, że tak samo pięknie jak na żywo. Tamten kolor, te, ten niebieski, po prostu jest przepiękny.
Chciałem tu polecieć dronem, ale chyba nie wolno. Aktualnie jesteśmy w drodze na punkt widokowy i przejeżdża taki fajny pociąg. Co powiesz o tej kolejeczce?
Klimatyczna bardzo.
Tak? Idziemy na tamten punkt widokowy, który jest gdzieś w tamtych górach
Tam.
Samuraja. Świątynka. Chyba taka imitacja bardziej. Ale jest ołtarzyk i woda. Wydaje mi się, że do umycia rąk. Ponieważ przed wejściem do świątyni należy pamiętać o umyciu dłoni. Jest nawet zasada, że najpierw lewa, później prawa. Tutaj jest ten bardzo popularny spot, gdzie wszyscy robią sobie fotki. Trochę mi ta świątynka zasłania górę, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ile tutaj jest ludzi. <laughs> Instagram versus reality.
Nice.
No.
You like it? Uuu.
Pan nam dał spróbować tą maczę brzoskwiniową i postanowiliśmy, że kupimy sobie dwie paczki. Ile kosztuje jedna paczka? Ja teraz pokazuję herbatkę. osiemset dziesięć jenów, czyli dwadzieścia cztery złote chyba za jedną. Piję sobie wodę ze smoka, to jest woda ze źródeł. Jeszcze spróbuję w ten sposób się napić. Mmm, przepyszna.
Wow, ale...
Ale ta ryba się świeci, co?
Jedną z takich popularnych rzeczy w tej pijalni wód jest mochi, które jest zgrillowane. Dodane jest do ciasta matcha, a w środku jest nadzienie z czerwonej fasoli. Ta czerwona fasola jest bardzo popularna. Mi nie do końca podchodzi, ale na ciepło,
Jak smakuje?
jak widać.
Średnio. Daj mi spróbować.
Ciekawe.
Mi podchodzi. W sensie, ja lubię smak maczy.
Przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszej wycieczki, która trwała dwanaście godzin. Ale droga powrotna była dość intensywna, długa. Chyba ze trzy i pół godziny jechaliśmy.
Jeszcze był wypadek na trasie, więc korek.
Tak, bo trafił nam się jakiś wypadek. Teraz jesteśmy na naszym balkonie i z tego miejsca trzeba podsumować tą wycieczkę. Jak oceniasz?
Mm, dziesięć na dziesięć.
Moim zdaniem naprawdę trafiliśmy w punkt, jeżeli chodzi o pogodę. Wczoraj była tragiczna widoczność. Jak wstaliśmy tylko, to zobaczyliśmy tutaj, że nie wi-, nie było widać drugiego brzegu tutaj zatoki. I stwierdziliśmy, że jutro, czyli dzisiaj, może być tak samo. I zastanawialiśmy się w ogóle, czy nie odwołać tej wycieczki, czy ją w ogóle rezerwować. Na nasze szczęście dzisiaj widoczność była idealna. Jak widzieliście, było bardzo ciepło, bardzo sprawna wycieczka, bardzo fajna pani przewodnik, która zrozumiale mówiła po angielsku i, i była z Chin.
Świetnie mówiła po angielsku, mówiła też po chińsku. Odwiedziliśmy cztery punkty podczas tej wycieczki, mieliśmy cztery stopy. Jedyny mini, mini minusik to to, że było tam bardzo mało czasu. Tak naprawdę w każdym miejscu mieliśmy około czterdzieści pięćdziesiąt minut, ale było to do zrobienia.
Tak. Chcieliśmy tak na spokojnie porobić zdjęcia i tak dalej, no to mieliśmy czas na styk wszędzie. Ale gdybyśmy mieli więcej czasu, no to byśmy wrócili pewnie o dwudziestej drugiej albo dwudziestej trzeciej i nie załapalibyśmy się na metro, a wracać taksówką, no to są cholernie duże pieniądze.
Wycieczkę rezerwowaliśmy przez Get Your Guide i kosztowała około za dwieście trzydzieści złotych za osobę.
dwieście trzydzieści złotych za osobę.
Plus w trakcie wycieczki mieliśmy możliwość dokupienia sobie posiłku za dwa tysiące jenów za osobę. Do końca nie wiedzieliśmy, na czym to będzie polegać, ale był to bufet i naprawdę było tam świetne jedzenie. Były krewetki w tempurze, kurczak, było też trochę europejskiego jedzenia, były za darmo, w sensie za darmo, w cenie były napoje, więc naprawdę mm, ciekawy był ten bufet, dużo smaków, no i warty swojej ceny tak naprawdę, bo jeżeli byśmy tego nie wykupili, to nie byłoby nawet czasu, żeby gdziekolwiek zjeść.
Tak, pyszne. Jutro kolejny dzień i niespodzianka, fajna, naprawdę atrakcja nas czeka. Nie mogę się już tego doczekać, bo to takie bardziej w moim klimacie, ale Gabrysia się chyba też cieszy.
No, zdecydowanie w moim bardziej klimacie niż w twoim.
No, więc
Krew się poleje.
pora na sumo. Idziemy zaraz na tą atrakcję. Opinie same pozytywne, bardzo dobre, zaskakujące. Wszyscy to polecają. No i zdecydowaliśmy się z tutaj panią, że idziemy postawić opór prawdziwym zawodnikom sumo.
A tamten budynek to jest wielki Donki, Donki, Donki.
Tak. No.
Don Quixote, czyli Pepco Premium.
Arigato.
Have you here today, and we would like you to have a very exciting and unforgettable experience at Asakusa Sumo Club. My name is Koki. This is the only spot in Asakusa to show sumo and geisha dancing at the same place in Asakusa Sumo Club. So let's welcome with a huge applause, Geisha Rui Kamara! Oh my god. This is, is that photo, photo opportunity? I didn't know that. Okay. Yeah. Okay. Three, two, one. Yeah! You, you go back to your tables until I call you. And uh, I keep watching uh, other people. So please go back to your table. Uh, where are you guys from?
Poland.
Poland. Oh, I see. Okay. Yeah, yeah. Carla and uh, sorry, your name? Ga- Gaba from uh, Poland. Yeah. Do you do any sports?
Uh, yeah, kickboxing.
Oh.
If he wins, he will be my husband.
Salt. Yeah. Yosha. Once again. Yosha. Okay. Go! Go! Attack! Yeah! Toshi, Toshi, Toshi! Gambare! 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 Say gambare to him! Say go, go, gambare! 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 Yeah! Come on, gambare!
Yeah, come on, yeah, yeah, yeah. Oh, come on, come on. Yeah, lover boy, 頑張れ Yeah, oh, yeah, oh yeah. Yeah, sure. Okay, let's bring up Okama! Yeah. Okay. Hakyoi, go! You can go. Yeah. Oh, wow. All right. Yeah. Oh, yeah. Go, go, go. Whoa. Yeah. Oh, my. He's running away, running away. Yeah. That. Oh, yeah. Oh, yeah. Go, go, go. Yeah. Oh, push it, push it, push it, push it, push it. Yeah. Come on. Cheer him on, cheer him on. Oh, yeah. Oh, my God. Oh, he's keep running. He keeps running. Whoa! She chased him out of the dojo. Oh, yeah. After this. Yeah, thank you for challenging Poland.
No dobra, słuchajcie, jesteśmy właśnie po sumo. No i jak wrażenia? Mega fajnie.
Kana jestem.
Bardzo fajna atrakcja. E, kosztowało to około czterysta trzydzieści złotych za osobę. Ale tak, w tym mieliśmy jedzonko, jak widzieliście, e, piwko albo jakiegoś drinka.
Jeden darmowy napój, a jedzenie polegało na tym, że dostawałeś tam zupkę gorącą, jakieś tam przysmaki, w sensie takie dania, które jedzą zawodnicy sumo.
Takiego grilla jakby.
I jak coś ci się skończyło i chciałeś sobie domówić, to mogłeś każdą z tych pozycji za free sobie domawiać, tylko no musiałeś to zjeść. Jeden drink był w cenie, z czego można było wybrać alkoholowy albo bezalkoholowy. No i udało nam się we dwoje wziąć y, udział.
Tak, ogólnie z jednej strony sali brali cztery osoby i z drugiej cztery. My siedzieliśmy po tej samej, więc udało nam się wcisnąć w te cztery osoby z naszej strony. No i wzięliśmy sobie udział, mega, mega fun. I teraz tak, na koniec dostaliśmy prezenty.
To jest taka chusta Asakusa Sumo Club. Dodatkowo dostaliśmy takie drewniane pudełeczko. Nie mam zielonego pojęcia, do czego to służy, ale jeszcze się dowiemy przy okazji.
まもなく汐留、汐留です。右側のドアが開きます。
Eee, następnie dostaliśmy oczywiście piękne zdjęcie pamiątkowe i dostaliśmy dwa komplety e, takich giftów, naklejki.
ご注意ください。
To jest, Karol na pewno będzie zadowolony. I to wszystko było spakowane.
Taką torebeczkę. Wjechaliśmy w taką mniej turystyczną i popularną dzielnicę. Od razu ceny są troszkę niższe. I zamówiliśmy sobie pierwszy raz tonkatsu do spróbowania, czyli po prostu kotlet schabowy, który jest w takiej chrupiącej panierce z ryżem.
No i od razu tutaj kosztuje około tysiąca jenów, a tam w centrum po ile były? Po tysiąc siedemset, po dwa tysiące? Coś takiego. Więc tak wygląda ten schabowy. Dostaliśmy do tego, co to jest?
Zupa miso.
Miso i ryż. Siemanko, witam kolejny dzień. Jesteśmy właśnie na lotnisku Haneda w Tokio. Lądowaliśmy wcześniej na Naricie. Teraz jesteśmy na Hanedzie. Jest godzina ósma dwa. E, jesteśmy już odprawieni i zaraz wyruszamy do Osaki. Słuchajcie, chciałem wam tylko pokazać moją nową ulubioną linię lotniczą, czyli Anę. Jeszcze nie byłem w samolocie, ale zobaczcie to. Tutaj na lotnisku jest sklepik linii. Można sobie kupić dla fanów torby, przypinki, modele samolotów, maseczki, ręczniki, breloczki. Ale mało tego, wchodzimy sobie do sklepu. Jedzenie, picie, wszystko jest w normalnych cenach. To mi się podoba. Breloczki urodzinowe. Tutaj mamy maj na przykład i można sobie wybrać, którego maja się urodziliśmy. Dobra, i taki brelok kosztuje dziewiętnaście złotych. Ale zobaczcie, oni mają tutaj też swoje przetwory. Jedzonko, jakieś tutaj krakersy i tak dalej, i tak dalej. Piwko można kupić. Zobaczcie to. Bulion wołowy, który będzie na pokładzie. Można też próbować sobie różnych ciasteczek. No ogólnie jestem oczarowany. Naprawdę. Bardzo fajnie. Powiem wam szczerze, że na lotnisku jest mega kultura. Wszystko przebiega bardzo sprawnie. Kolejeczki, security check bardzo szybko mimo wielkiej ilości ludzi. Jeszcze na pewno warto wspomnieć, że na lotnisku jest normalnie seven eleven. No dobra, w Bangkoku, w wielu krajach azjatyckich też jest, ale tutaj normalnie są automaty i są ceny, e, takie jak na ulicy, takie jak wszędzie. Czyli przed chwilą kupiłem sobie jakąś bułeczkę i picie za czterysta pięćdziesiąt jenów. To tak jak, e, przy hotelu naszym.